Film został zrealizowany dzięki wsparciu patronów. Dziękuję bardzo serdecznie za zaufanie. Zapraszam do oglądania. Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. Zaczyna się zaraz Halloween, więc to okazja na otworzenie kolejnego Pixel Boxa. Tym razem obyło się bez problemów, nikt nie wsadził go do innego paczkomatu, nic się z nim nie stało, nawet krople deszczu na niego nie spadły, jest w stanie po prostu idealnym, co się rzadko kiedy, <laughs> kiedy tak na dobrą sprawę sprawę zdarza. E, chciałbym powiedzieć, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest moje niewygodne biurko. Niewygodne biurko. Zrób wszystko, co masz zaplanowane dziesięć razy szybciej, żeby tylko przy nim nie siedzieć. Tak więc lecimy dalej. Pixel Box, jako że jest to miesiąc horrorowy i zbliża się Halloween, to taka właśnie jest, e, jest tematyka tego, tego boxa, czyli, e, czyli horror. E, na pewno jest coś z It. Z czego tam jeszcze coś było? Z czego jeszcze było? Nie wiem, ale jest cięższy niż Science. No dobra. Odsuńmy sobie mychę. Odsuńmy sobie mychę, weźmy kosę. Oczywiście udało mi się wyłączyć nagrywanie. No ale dobra, przejdźmy sobie do tego, co jest w środku. Zobaczmy, co przerażającego i strasznego Pixel Box nam tutaj zaprezentował. Oczywiście standardowo, idź sobie. Standardowo odsuwamy, odkładamy na bok kartkę pixelboxową, nie patrzymy, co tam jest w środku rozpisane. O kurwa. Dobra, zaczniemy sobie od tego, bo to jest największe, e, czyli figurka Pennywise'a z It. E, jest chapter dwa teoretycznie. E, przyznam się szczerze, całkowicie szczerze, jeszcze e, It Chapter dwa nie oglądałem, ani Chapter jeden nie oglądałem, bo jestem w trakcie czytania, idzie mi to strasznie powoli, ale chcę przeczytać najpierw książkę, zanim zobaczę film. King ma strasznego pecha, jeżeli chodzi o ekranizację swoich książek, bo albo podobają się całemu światu, <laughs> albo podobają się jemu. Na przykład z Lśnienia nakręconego przez Kubricka był niezadowolony. Um, przeczytałem Lśnienie, obejrzałem Lśnienie. Um, jestem w stanie zrozumieć jego, jego argumenty, ale King jest zadowolony także z Mrocznej Wieży, którą próbowałem oglądać, pomimo tego, że mnie na początku odrzucało sam pomysł na nią.
Ucięcie tych wszystkich rzeczy, które są tak ważne w tej książce i zrobienie z nich wątków, których nie ma. No okej, dobra, zobaczmy. Wiecie co, ja to... O kurde, to jest naprawdę kawał dobrej figurki. To jest porządne. Znaczy ten balonik. Balonik. Dobra. Eee, to, co mi się podoba, to tak. Przede wszystkim ma bardzo fajną, szeroką podstawkę. Bardzo fajną, szeroką podstawkę, nie będzie się przewracać jak Storm, którą mam, zvenomowana Storm. E, oczywiście to jest um, licencjonowany produkt, jest Warner Brothers, e, więc będzie sobie stał w miarę pewnie. Jest troszkę przechylony, ale nie powinien się przewracać od spojrzenia na niego, tak jak Storm. E, udało mi się go nie połamać, więc może, może troszkę pożyje. Wieżyczkę. Wieżyczka działa, ma się dobrze. Widzicie? Mówiłem, że naprawię. Okej, lecimy. E, już widziałem e, napis Aliena. E, okej, okej. E, Alien oczywiście. Ha! To jest produkt Fanatica. Oczywiście też licencjonowany przez twentieth Century Fox, który teraz należy do Disneya, tak mi się zdaje. Um, I jest to limitowana do pięciu tysięcy um, kolekcjonerka e, i metalowa sztabka e, <laughs> e, z, właśnie z Alienem, z ksenomorfem. E, damn. Dobra, to jest produkt premium, takie, jeżeli to rzeczywiście było tylko pięć tysięcy i ona jest numerowana. Dlaczego się nie sprzedało? To znaczy, hmm, też hmm, są różne, różne przedmioty kolekcjonerskie, tak? Są takie, które um, takie jak figurki, na przykład limitowane, e, limitowane, numerowane, e, które naprawdę będą cieszyć się bardzo dużym powodzeniem. Hmm. Ale są takie rzeczy, które... Uuu, Które aż tak dużym powodzeniem się nie będą cieszyć. Damn. Kiedy oni to zrobili? Cheshire, czyli <laughs> w Wielkiej Brytanii wyprodukowano? This product is not a toy, okej. Kiedy oni to wypuszczali? O, myślałem, że będzie grubsze, ale jest ciężkie. Okej. Jest to dość cieniutkie. Odlewane z naszą ładną podwójną, podwójną paszczą ksenomorfią. Jest Facehugger i mam numer tysiąc trzysta pięćdziesiąty czwarty. Oczywiście, że trzynastka z przodu. E, moja ukochana. E, wow, no dobra, okej. Mm, Facehugger jest na takim miejscu, to ma wyglądać jak ta podłoga ten antypoślizgowa, powierzchnia antypoślizgowa. To jest naprawdę kawał porządnego metalu. Zobaczmy tego standa. Może <laughs> nie do góry nogami. Znaczy dla ksenomorfów to nie stanowiło problemu. Ładne. Ładne, ciężkie, będzie, będzie ozdobą. To jest naprawdę coś, coś porządnego. Okej, dobra. Co my tu mamy? Przypineczka. O mój Boże, jakie to jest piękne! Skałai. Te oczka. Te oczka! I wlepka. <laughs> No, no jaki włochaty. Ja średnio lubię pająki, <laughs> ale ten jest przeuroczy. Dobra. To jest kolejny produkt, który gdzieś tam został mi zaspoilerowany właśnie przez właściwie samych Pixel, samą stronę Pixelboxa, bo gdzieś wrzucili. Um, co prawda też został zaspoilerowany mi dlatego, że ja mam jak zwykle opóźnienie. Pracuję poza miejscem zamieszkania, więc ktoś inny odbierał boksa, a ja w pierwszym możliwym terminie, zresztą dzisiaj będę to publikował, jeżeli się uda, e, czyli w piątek się za to biorę. To jest parasolka.
Yy, wygląda na porządną. E, <laughs> nie wybiłem sobie oka, tylko chyba fartem. E, o, w tą stronę. To jest Umbrella Corporation, Resident Evil. E, też pewno licencjonowany produkt. To jest bardzo ciekawe, bo gdzieś ostatnio mój znajomy ma ten, ma na samochodzie naklejkę, to się z niego, z niego śmiałem, czemu rozprzestrzenia. O kurde, ale to ma... Ej, ale weź się, weź się zamknij, co? O, dobra, klikło. E, to jest <laughs> porządna parasolka. E, to nie jest barachło za pięć złotych z, z Chińczyka. To jest... Nawet mi pasuje do koszulki. <laughs> No to jest akurat Paris, ale <laughs> kolorystycznie mi pasuje. Ej, nie mam parasolki. To znaczy teraz już mam, ale nie miałem. Trochę się martwię o tą sprężynkę, bo naprawdę ciężko chodzi. Ale... God damn it! Chyba y, pójdę na zakupy z moją nową parasoleczką. Schowajmy ją może z powrotem do... I ten futeralik. A gdzie jest... To jest produkt licencjonowany? Chyba tak. Oni dają na... Pixelbox daje e, produkty licencjonowane chyba na te e, gwarantowane mercze, prawda? Czy nieprawda? A, tu można to jeszcze... Nie widzę nigdzie takiej informacji, więc pewno gdzieś powinna... Ale to jest <laughs> naprawdę fajna rzecz. Eee, wow, kurde. Bardzo dobry boksik. Bardzo dobry boksik. Mamy i figurkę, i coś pożytecznego dla świata. Znaczy dla mnie, czyli parasolkę.
Mamy przedmiot kolekcjonerski, mamy bardzo fajne, e, fajną wlepkę, bardzo fajną przypinkę i zobaczmy ostatni przedmiot. Em, to jest zawsze ten moment, kiedy wy widzicie przede mną, co jest na koszulce. A nie mam zielonego pojęcia. Fajny wzór? Kurde, wydaje mi się mała. Czy na pewno X L jest? Na pewno X L. Fajny? <gasps> Freddy! Freddy! O! O! Co? O mój Boże! Pixel-Box, you did it again. Wiecie co? Ja ją sobie od razu na klatę. Oh. Ej. Ej, jest ekstra. Jest kurde bele. Jest przepiękna. Te, zazwyczaj te koszulki są bardzo dobrej, bardzo dobrej jakości. E, pixelboxowe. Jestem zadowolony. Czyli podsumujmy. Mamy e, Pennywise'a z It. Bardzo dobrej jakości figurka. Pennywise będzie na miniaturze. Wiem, bo miniaturę zamówiłem u Foodiego wcześniej. Dziękuję, Foodie, że ją zrobiłeś. Boję się ją opublikować, bo <laughs> e, mam, mamy Aliena, <laughs> czyli kolekcjonerską metalową płytkę, sztabkę e, z nadanym indywidualnym numerem. E, standardowo wlepkę i przypinkę. Parasolkę Umbrella Corp z Resident Evil. E, oraz piękną, cudowną, zajebistą koszulkę z, <laughs> z Koszmaru z ulicy Wiązów, e, z Elm Street. E, z Freddym jest przewykurwista. Przepraszam, ale musiałem, bo... Mm, mm, mm. E, a co wy na to, że jakbym się pozbył kartonów stąd? Dobra, będę miał więcej miejsca. Nóż można już zamknąć.
Kurde bele, bardzo dużo dobra. Pixelbox wyraźnie w formie już któryś, już drugi raz z rzędu, więc wow. Bardzo mocno, ale to wchodzi tak idealnie. Bardzo, bardzo mocno na propsie. Okej, zobaczmy, co mają tu do powiedzenia. Ochrona przed słońcem i zarazą, czyli licencjonowana parasolka z gry Resident Evil. Jep, mam. Twoja działka za powstrzymanie szakala, czyli licencjonowana kolekcjonerska sztabka z filmu Obcy, limitowana edycja. E, yes, I have it. Twój puchaty przyjaciel, czyli dostępna tylko w tym Pixelboxie i Pixelboxie mini, limitowana przypinka. Yep and yep. E, plażowe wdzianko, czyli dostępna w tym Pixelboxie i Pixelboxie mini, limitowana koszulka. Jest super, mam w tym stylu też coś z tego, z Ricka i Mortiego koszulkę. I tylko w Pixelbox idealna atrakcja urodzinowa, czyli licencjonowana figurka z serii Q-Fig z klaunem Pennywise. Okej. Um, figurka z serii Q-Fig to jest um, produkt, myślałem, że eee, w sensie firma. O! Au. Tak jest, Q-Fig. Eee, jestem ciekawy, ciekawy jakie jeszcze figurki, figurki robią. Alright. Eee, już dostępny listopadowy temat Badass. Gwarantowane brandy Venom i Deadpool. Czyli już Badassa mam zamówionego, oczywiście. E, <laughs> musiałem. Zrób sobie zdjęcie z Pixelboxem, wrzuć je na Instagram z hashtagiem PixelBoxLove. Obserwuj nasz profil na Facebooku i Instagramie. Tak zrobię. Tak zrobię. Jeszcze powinienem, powinniście, chciałbym, ja powinienem jakoś wam wysyłać filmy. Czy to ma sens? Tak. Okej. Wow. Bardzo dużo dobrego. Ja jestem przezachwycony, przezadowolony. E, pixelboxowe rzeczy. E, parasolka mi się zdecydowanie przyda, bo się przeprowadziłem i nie mam parasolki. A już jest taki sezon, <laughs> żeby się przydała parasolka. E, więc tak. Wow. Wow.
Wow. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. E, zapraszam do zostawienia nam łapki w górę i subskrypcji. Napiszcie w komentarzu, czy macie swojego, swojego Pixelboxa. Jeżeli macie, to jaki macie, macie numer, albo czy zamierzacie kupić. Mm, jestem bardzo ciekawy, ciekawy, co o tym Pixelboxie sądzicie. Mi się podoba. Ja jestem zadowolony. Eee, ja jestem zadowolony, sądzę, że to dobry, dobry Pixelbox. Może nie tak dobry jak Science, ale wciąż nie żałuję żadnej złotówencji. Złotówencji. Jakbym się nauczył mówić, byłoby mi pewno łatwiej robić tego całego YouTube'a, nie? Dobra, dziękuję i do zobaczenia. Dzięki, cześć.